Dobry.
Siemanko wszystkim.
No.
Wylądowaliśmy z Andrzejem sobie na kamykach w takiej scenerii.
Tak jest. No.
Miejsce znacie, bo już byłem nieraz, ale
Ale pięknie i w ogóle jest tak fajnie, bo wiaterek zawiewa, mimo że słoneczko daje ostro, ale jest tak no... Miodzio, miodzio, powiem wam.
przyjechaliśmy tutaj, bo co tutaj się stało, Andrew?
A co? Aha, że niby to... No, tam mają robić niby jakiś tam most, pomost zwodzony, czy tam linowy, czy tam jakiś.
Most. No most będzie. No.
No są za, głosy za i przeciw, jak to zwykle bywa. Ja jestem to drugie.
No, ja też, bo to jest jednak kawałek natury.
No. Nie, szkoda by to... Roman, co ty byś na ten most powiedział?
Daj spokój, kurwa, to
No.
No, czyli krótka opinia, że zepsują nam urok na kamykach.
<laughs> No.
A my żeśmy sobie wylądowali tak z Andrzejem.
Ta. Natura. Ma być.
Dzionek w terenie, także jest fajnie. Ostatni raz tutaj byłem z bytomskim pieronem i za nią kawę tutaj piłem.
O, no.
Tu piłem kawę z dachu. <laughs> Z auta z plastikowego kubka. Także my sobie lecimy gdzieś tam.
Tak, będziemy tam, zobaczymy tą szczelinę, która prawdopodobnie jest właśnie w tym miejscu, gdzie miał być przesmyk tego mostu.
Się odkryła.
I może ta szczelina właśnie utrudniła budowniczym <clears throat> dokonanie tego. Zobaczymy.
No, lepiej, żeby nie było. No, także pozdrawiamy z tego fajnego miejsca. A my sobie lecimy dalej. Taka sceneria. O, sobie ludzie przyjechali z przyczepką. Wiedzą, gdzie jest fajnie. O, a my sobie lecimy tam. Fajka była na wizji, to już jest moja końcówka, bo w czwartek mam zabieg.
No. A ja się trzymam z fajkami, znaczy z niepaleniem.
No. Andrzej nie pali, no ja też będę musiał odstawić, bo to słyszycie, jak harcze. Moje gardło nie domaga. Także w czwartek mam szpital. Tak to jest. No to dobra, my lecimy sobie dalej. Pozdrawiamy, na razie, cześć.
Pozdro. Wiesz, co tu jest, nie?
I zobaczcie sobie sami drzewo.
No.
W środku drzewa coś takiego. Zaraz to jakoś przybliżę.
No. A to wrosło z 10 centymetrów.
I to wrosło w drzewo normalnie, Andrzej.
No. Ludzie koło tego chodzą i nie widzą.
No widzisz, a ty wiesz wszystko.
Nie, po prostu założyłem raz i już mi się utrwaliło.
Dziwne, bo kurczę blade. No co jest po drugiej stronie? No po drugiej stronie mamy... Po drugiej stronie mamy coś tam, goście sobie na pontonie płynie, a my sobie lecimy dalej. Co, walimy szagę przez krzaki. Ale woda, kolor wody, kurde, powala. I zobacz, jak fajnie konstrukcja leży zatopiona.
No.
Widzisz?
Tam jest taki pomost, no. No.
Zatopione wszystko. Nie no, miejsce klimatyczne w ogóle polecam wszystkim odwiedzić Kamyki w Gluszycy Górnej.
Ale żeby nie zostawiać syfu,
Tylko nie zostawiajcie ludzie syfu, nie? Bo to, wiecie, nie wolno śmiecić po lasach.
bo to aż oczy bolą.
Nie no kurczę, ja ostatnio jak byłem, Andrzej, sobie, jakim trzeba być tukiem, żeby przywieźć dwa wory śmieci i te wory leżą do tej pory. No dobra, Piękne miejsce, naprawdę polecam każdemu odwiedzić. Woda jest przede wszystkim czysta. Woda jest naprawdę bardzo czysta. No ale z kąpielą trzeba uważać tutaj, nie?
Nie.
Można się naciąć czasami na coś.
Nie, no, nie polecam ładować na główkę, nie?
Tak, bo to już żelastwo.
Bezpośrednio, bo tu jest różnie. Ale jak już się jest tam, to... <laughs> No właśnie. Tam na środku to już nie ma skąd tego, no. Skakać na główkę, nie? <laughs>
No tak, i oni chcą tutaj ten most zrobić. Ale miejsce jest naprawdę... Kiedyś drona bym to zgubił, gdzieś poleciał mi za tamte krzaki sygnał zgubił latem, pamiętasz?
No. No. Znaczy ja nie byłem, ale pamiętam, że no była akcja.
Była akcja, bo wy tutaj byli, a ja stamtąd latałem.
Tak.
<laughs> No co, gdzie lecimy? Tam lecimy, nie?
Tam, do góry.
Do góry i idziemy, obcykamy sprawę i lecimy sobie.
No. Cykamy.
Także fajnie jest i... Fajnie jest? Fajnie.
I zaje.
Zaje, no. Bez przekleństwa, bo pewnie, że jesteśmy w patologiach.
Tak. <laughs>
<laughs>